Dawna Polacy nie mogli się ze sobą pogodzić. W różnych istotnych kwestiach były co najmniej dwa albo trzy różne zdania. I dobro Rzeczpospolitej po prostu ginęło w swarach i kłótniach pomiędzy Polakami. Niestety, jeśli się obserwuje środowiska Polaków poza granicami, ale również i w kraju, to widać, że takie zachowania doprowadziły do tragicznych wydarzeń, chociażby rozbiorów i do tego, że mimo że wszyscy byli inteligentni, że wszyscy byli w miarę bogaci, doszło do całkowitego upadku, bankructwa państwa. I coś trzeba zrobić, żeby po prostu, żeby tak edukację poprowadzić, żeby Polacy potrafili ze sobą współpracować. Współpracować dla dobra państwa i w konsekwencji dla swojego dobra.